Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować kotlety rybne. Kotlety rybne w Anglii są bardzo popularne, nazywają się fish cakes, naprawdę dobre. I to będą z łososia. Ja tutaj mam takie końcówki łososia, jak obierałem go, to sobie zamroziłem i teraz właśnie przyszedł na nie czas. To jest fantastyczna rzecz. Do tego dwa filety białej ryby, obojętnie jakiej chcecie. Może być minta albo coś w tym stylu. I zaczynamy od tego. Ja to pieprzę na samym początku. Dobry wstęp. No i sól, prawda? Niektórzy tutaj dają białe wino albo robią to na patelni, gotują to. Ja tego gotować nie będę, będę to piec, bo wydaje mi się, że to jest wtedy lepszy smak. A co do białego wina, to miałem wino, ale niestety okazało się, że to wino nie było zbyt dobre, także zdegustowałem dwie butelki wina, no i nie mogłem dodać tego wina do fish cake'ów. Pamiętajcie, zawsze sprawdźcie, czy wino jest dobre, zanim je dodacie. No i teraz dodam soku z cytryny. Tylko skropię to tak z góry, tak z leksza. Hopla. I troszeczkę oleju. Olej jest sponsorem tego programu. Proszę bardzo. I to wszystko sobie pieczemy do momentu, aż cała ryba, cały sok ujdzie i cała ryba się upiecze. Gdzieś około 10-15 minut, temperatura 180 stopni, a potem zajmiemy się całą resztą. <clears throat> Następnie zajmujemy się warzywami, jakie dodamy do środka. Tutaj sobie już wcześniej pokroiłem pół cebulki, odrobinę pora i oczywiście trochę selera naciowego. Oczywiście wszystkie warzywa wcześniej umyłem. Ja też się umyłem przed programem, tak więc żebyście nie mieli żadnych wątpliwości, to wam to mówię. Ok, następnie wlewamy świetnego oleju. Tylko troszeczkę. On jest znakomity. I wrzucamy nasze warzywa do znakomitego oleju. Proszę bardzo. I dorzucamy trochę soli. Szczypta soli, naprawdę szczypta. I musimy je tylko tak zeszklić. Potem dodamy je do moich ziemniaków. Ziemniaki tutaj sobie ugotowałem wcześniej. Możecie je użyć z dnia poprzedniego, z obiadu, nie ma z tym problemu. No i tutaj mam koperek, dlatego że jest zima, używam go mrożonego. Mam naprawdę zamrożony zapas koperku. Hopla. No i tylko czekamy na te warzywa i później wszystko wymieszamy razem, dodamy rybę i będziemy formować nasze fish cake'i.
No i kiedy nasze warzywa są podsmażone, dodajemy je do całej reszty. I tylko czekamy na tą rybę, bo kurczę, ona się nie śpieszy. I kiedy nasza rybka jest już gotowa, wreszcie, hopla, wrzucamy ją tutaj. Pamiętajcie, że jeżeli zostaną wam jakieś soki, warto ją jeszcze trochę potrzymać w tym piekarniku, żeby te soki się zredukowały i weszły w nią. Ona to lubi. Hopla, wszystko do jednego tego. Ciao. I teraz tylko lekko wymieszamy to wszystko razem. No i gładką masę i musimy odstawić do ostudzenia. Dobrze, kiedy nasza masa już ostygła, musimy sobie ukształtować te fish cake'i. Najlepiej w takim ringu, jeżeli macie, jeżeli nie, możecie go zrobić z jakiejś puszki albo, nie wiem, obojętnie z czego. Albo możecie zwyczajnie kulki, tak jak kotleciki, ale w ten sposób one wyglądają, popatrzcie, idealnie. No i formujemy sobie takie kotleciki. Dobrze, moje fish cake'i są już gotowe. <clears throat> I teraz wrzucę je na chwilę do zamrażarki na około 15 minut. Tylko po to, żeby one nam się nie rozwalały podczas panierowania. To jest bardzo ważne. Popatrzcie, jakbym chciał je panierować teraz, to one są bardzo kruche. Możecie to zrobić, ale jeżeli wam się rozwalają, to najlepiej popatrzcie. Patrzcie, jakie one są miękkie. Tak jak mówię, 15 minut do zamrażarki im to pomoże. Tak więc do zobaczenia. No i teraz panierujemy. Pamiętajcie, mąka, jajko, bułka. Naprawdę łatwe i szybkie panierowanie. Jeżeli wam się coś troszeczkę zniekształci ten fish cake, nie bójcie się, bo później go możecie ładnie sobie uformować jeszcze raz. No i tak robimy z pozostałymi, a potem będziemy je idealnie formować. Dobrze, teraz nagrzewamy olej na mojego fish cake'a, a przy okazji pokażę wam, jak zrobić cytrynowy sos. Tak więc to jest pół cebulki i do tej pół cebulki dodajemy białego octu winnego, gdzieś około setki i odrobinę wody. Możecie też dodać wina. Ja mówiłem wam wcześniej, co ja z moim winem zrobiłem. Tak bywa. Tak więc dodaję około setki wody i gotuję sobie to wszystko razem. Tutaj dodałem jeszcze troszeczkę pieprzu i redukuję to wszystko razem. Za chwilę dodam tutaj cytryny i dodam masełka i wszystko będzie idealne. A w tym czasie zajmę się smażeniem moich fish cake'ów. Dodajemy jeszcze pół cytryny, ściskam cały sok i wrzucam ją tutaj, żeby sos był cytrynowy i redukuję to wszystko. A przy okazji jeszcze sobie tutaj potnę masełko. Hopla. Około 75 gram. To powinno wystarczyć. Kroję w kosteczkę.
I za chwilę, jak cała woda się zredukuje, wszystko zniknie, dodam masełka i sosik jest gotowy. Przyszedł czas, żeby smażyć nasze fish cake'i, także głęboki olej, dosyć więcej oleju niż normalnie. Wrzucamy fish cake'i i popatrzcie, mój sos jest już prawie gotowy, wszystko prawie odparowało. Wrzucamy masło i mieszamy wszystko razem. Nie możemy tego gotować, musimy tylko poczekać, aż to masło powiąże się z tym sosem. Mieszamy wszystko razem cały czas, żeby nam to masło się nie oddzieliło. I popatrzcie, tak wygląda cytrynowy sosik. Teraz go przeleję sobie do salaterki i będę go serwował na zimno. Dobrze, kiedy moje fish cake'i już są prawie gotowe, tutaj mam szpinak. Jeżeli nie lubicie szpinaku albo nie macie czy coś, to możecie użyć zupełnie czegoś innego albo w ogóle tego nie używać. Wrzucam go, popatrzcie, pięknie tutaj na patelnię, szczypta soli i czekamy, aż on się nam ładnie zaprzyjaźni. I za chwilę będziemy wszystko wykładać. Hopla. Niektóre z fish cake'ów są już gotowe. Zapraszamy, zapraszamy. Fantastycznie. Niektóre się szybciej przygotowały, niektóre jeszcze potrzebują chwili. Dobra, jeżeli potrzebują chwili, damy im tą chwilę. Idealnie, popatrzcie, szpinak, on nie może zbytnio umrzeć nam na tej patelni, bo będzie lipa. Wykładamy go na środek. Potem dwa fish cake'i. Takie łóżko robimy z tego. Świetnie. I na samym końcu polewamy sosem cytrynowym. I tak to wygląda. Naprawdę warte spróbowania. Możecie takiego fish cake'a jednego używać na przystawkę, dwa na danie główne. I to jest właśnie to idealne. Dziękuję bardzo, życzę smacznego i po więcej przepisów zapraszam na Facebooka, stronę Kocham Gotować, gdzie możecie mnie polubić. Do zobaczenia.